Znasz to uczucie, gdy chcesz coś narysować, ale twoja dłoń nagle zapomina, jak trzymać ołówek? Kiedy każdy twój szkic ląduje w koszu, a ty nie potrafisz narysować nawet prostej kreski? Kiedy jedyne, na co masz ochotę, to rzucić ołówkiem o podłogę i po prostu dać sobie spokój? Jeśli tak, to na sto procent zaatakował cię złośliwy potwór zwany artblockiem. Ale nie martw się, zbłąkana duszo. Dzisiaj powiem ci o tym, jak ja zwalczam tego mordercę kreatywności. Zapraszam do oglądania!
Candy skies, why can't you be mine? Always on my mind, I'm running out of time.
Cześć króliczki, witam Was na moim biurku. Na początku chciałabym powiedzieć, że tak naprawdę ten filmik miał być zwykłym speedpaintem, bo jak widzicie, miałam tutaj kilka szkiców, które mi się podobały i po prostu chciałam przenieść je na kartkę, jednocześnie robiąc z tego speedpainta. Jednak nie wszystko wyszło tak, jak chciałam i muszę Wam się przyznać, że faktycznie miałam tutaj lekkiego artblocka. Koniec końców postanowiłam skorzystać z tej okazji i nakręcić filmik o moim chwilowym kreatywnym wypaleniu. Specjalnie pokazuję Wam tutaj na tym filmiku, ile razy podchodziłam do tego szkicu, więc to naprawdę nie było tak, że od razu stwierdziłam, mmm, nic mi nie wyjdzie, nie będę nawet próbować, bo faktycznie próbowałam, próbowałam i nic mi nie wyszło. Mówiąc w skrócie, znalazłam się w ciemnej jaskini artblocka. No dobra, ale jesteście tutaj pewnie po to, żeby zapytać, no to jak żyć? Jak poradzić sobie z tym perfidnym artblockiem? No cóż, jest kilka sposobów. Najpierw zaczniemy od tych najprostszych, czyli takich doraźnych, a później powiemy o tym, jak zmienić swoje myślenie i dać sobie samemu kopa motywacyjnego. No dobra, więc te najprostsze sposoby. Po pierwsze, coś dobrego. Co to znaczy? Po prostu zrób sobie jakiegoś pysznego szejka, kawę czy herbatę, którą uwielbiasz. Może po prostu potrzebujesz kilku minut odpoczynku, a do tego właśnie kawa czy herbata jest idealna. Oczywiście może to być też czekolada, wiecie, czekolada uwalnia endorfiny, więc jak najbardziej jestem na tak. Przechodzimy do drugiego prostego sposobu, który na mnie zawsze działa. Masz w domu jakieś mangi, artbooki albo nawet książki ilustrowane. Jeśli tak, to jesteś uratowany, ponieważ znajdziesz w nich ogromną dawkę inspiracji i motywacji do działania. Wystarczy tylko spojrzeć na te piękne ilustracje. O kolejnym sposobie na pewno słyszeliście i pewnie także go używacie. Mówię tutaj o magicznym Pinterestie, czyli zbiorze przepięknych zdjęć, które możesz przewijać cały dzień, a i tak nie dojdziesz do końca strony. Od roku staram się codziennie zostawić chociaż jeden portret z Pinteresta w moim szkicowniku. Kolejny sposób jest także bardzo prosty, ale nie aż tak oczywisty. Mówię tutaj o zamianie medium, czyli o zamianie narzędzi, którymi właśnie się posługiwaliśmy. Jeśli pracowaliśmy kredkami, możemy zamienić je na markery albo na akwarele, bo może w tym momencie akurat ten sposób bardziej nam podpasuje. Nowa technika to także nowe możliwości, więc jak najbardziej zachęcam Was tutaj do eksperymentowania z narzędziami, o których wcześniej może nie pomyśleliście. Efekty mogą być naprawdę spektakularne, a Wy będziecie się przy tym naprawdę dobrze bawić.
Kolejny sposób, ostatni już z tych naszych prostych i przyjemnych metod pokonania artblocka, to takie trochę narcystyczne oglądanie swoich własnych rysunków. Czasami zobaczenie tego, jaki zrobiliśmy postęp, czy jak wyglądają nasze rysunki, z których jesteśmy zadowoleni, też może dać nam takiego niesamowitego kopa motywacyjnego. No to tyle, jeśli chodzi o te proste sposoby. Teraz porozmawiamy sobie trochę o tym, czym jest artblock, no i jak ja sobie z nim radzę, jeśli żaden z tych wcześniejszych sposobów nie zadziałał. Przy okazji także, żebyście mi się tutaj nie zanudzili na śmierć moim gadaniem, poratuję Was procesem z kolorowania mojego rysunku, który niedawno wrzuciłam na Instagrama, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobać, chociaż miałam tutaj niemałe problemy z oświetleniem. Mimo to myślę, że będzie miłym dopełnieniem do właśnie tej mojej gadki. Ale twierdzicie, że lubicie mnie słuchać, więc w sumie sami na siebie ukręciliście bat. No dobra, ale czym jest artblock? Jeśli miałabym tutaj przedstawić jakąś definicję, to powiedziałabym to, że to trwająca zazwyczaj od jednego do kilku dni taka blokada artystyczna, którą zobrazować moglibyśmy jako takiego diabełka siedzącego w naszym umyśle, mówiącego nam, że nie potrafimy rysować i że w ogóle jesteśmy beznadziejni, więc najlepiej rzucić to wszystko i wyjechać w dyszczę. No i wiadomo, najłatwiejszym rozwiązaniem byłoby tutaj po prostu go nie słuchać. No ale takie łatwe to nie jest. I jak ten diabełek się już zadomowi w waszej głowie, zrobi sobie herbatę i rozsiądzie się na swoim fotelu, no to trochę trudno go już wypędzić, więc trzeba tutaj przestawić swój sposób myślenia. Jeśli chodzi o mnie i możecie to kojarzyć z mojego filmiku Q and A, ja nie wierzę w to, że artblocka nie można rozrysować, bo jeśli naprawdę będziecie próbować, będziecie brali kolejną kartkę do ręki i tak jak mówiłam wcześniej, próbować na przykład różnymi mediami tego artblocka przezwyciężyć, to na pewno dacie radę. I nie sądzę, że jest tutaj potrzeba rozdmuchiwać tego artblocka i siedzieć po prostu trzy dni, pogrążać się w rozpaczy i płakać nad tym, jak los strasznie nas potraktował. Więc myślę, że właśnie trzeba po prostu podejść do tego zupełnie inaczej i pomyśleć, że jest to chwilowa słabość i zaraz to nam minie. I tutaj od razu Wam mówię, że macie absolutny zakaz mówienia sobie, że macie artblocka, bo jeśli będziecie to sobie w kółko powtarzać, to na bank w to w końcu uwierzycie, bo tak działa nasz umysł. Więc jeśli już musicie sobie o tym powiedzieć, to nie wiem, nazwijcie to sobie jakoś inaczej. Na przykład, że macie artystycznego kaca i zobaczycie, od razu będzie lepiej i nie będziecie się tak spinać na punkcie tego słowa. Więc naprawdę polecam, to jest rewelacyjny sposób i mówię serio, jeśli kiedyś Was złapię na tym, że mówicie, że macie artblocka i nie możecie nic narysować, no to uważajcie, bo będę się czaić na Was za każdym rogiem. I nawet jak otworzycie lodówkę, to ja tam będę. No dobra, żarty żartami, ale co jeszcze możemy zrobić, żeby faktycznie o tym artblocku nie myśleć?
Kolejnym z moich sprawdzonych sposobów jest tutaj wyjście na dwór. Więc jeśli macie psa albo kota, którego prowadzicie na smyczy, albo chomika, albo nie wiem, kaczkę czy kurę, po prostu weźcie swojego zwierzaka i wyjdźcie z nim na dwór. Szczególnie teraz, gdy robi się coraz cieplej i wszystko rozkwita, naprawdę bardzo łatwo można się zainspirować tym, jak natura nas teraz obdarza swoim pięknem. Więc tak, to jest rewelacyjny sposób i zawsze to na mnie działa. Dodatkowo gwarantuję Wam, że Wasza kura będzie w niebo wzięta. Wiem, że bardzo często ludzie mówią o tym, że na artblocka pomaga im oglądanie seriali albo filmów. I tutaj faktycznie, jeśli na przykład oglądacie nowy serial i zainteresuje Was jakaś postać, to super od razu rzucić się w wir fanartów. Dlaczego? Bo jeśli dopiero co obejrzeliście serial i na przykład zakochaliście się w jakimś bohaterze, no to od razu czujecie taką fascynację i mówicie, o mój Boże, muszę narysować tą postać, ona jest taka genialna. Nie musicie tutaj myśleć o designie czy o kolorach, no bo ta postać już jest przygotowana. A mając taką blokadę, fajnie jest narysować coś, co sprawi nam dużo frajdy i pozwoli rozluźnić trochę tą naszą spiętą rękę. Podczas swoich kilku lat już rysowania dla innych ludzi, czyli rysowania komisjonów, zauważyłam, że najczęściej łapię taką blokadę właśnie wtedy, kiedy albo goni mnie deadline, albo postać, którą muszę narysować, nie za bardzo jest w moim stylu. Czyli nie czuję mega fascynacji tą postacią i nie mam czegoś takiego, że właśnie od razu najchętniej usiadłabym do szkicu i po prostu zaczęła pracować. Więc tutaj też bardzo łatwo takim zmuszaniem się do pracy nad jakimś rysunkiem, nad jakąś postacią, wpędzić się w takiego artblocka, blokując właśnie sobie tą przestrzeń i wolność artystyczną. I tutaj zauważyłam, że faktycznie zawsze działa to, że odkładam na chwilę to moje zlecenie, pomimo że na przykład no, mam te terminy, ale naprawdę nie wyjdzie z tego nic dobrego, jeśli będziemy no, cisnąć na siłę i po prostu będzie nam pot spływał z czoła, żebyśmy tylko narysowali kolejną kreskę. Na te dziesięć piętnaście minut naprawdę możemy odłożyć pracę i po prostu pozwolić sobie na tą wolność i narysować coś, co sprawi nam frajdę i da nam przede wszystkim trochę oddechu. Bardzo często, gdy czuję spadek motywacji, pomaga mi joga. Jeśli nie lubicie tej formy aktywności fizycznej, możecie to oczywiście zamienić na jakąkolwiek inną, czyli na bieganie, na jazdę na rowerze, pływanie, czy nawet na wyjście na spacer. To naprawdę pomaga oczyścić umysł. No i nie oszukujmy się, gdy rysujemy, to nie mamy zbyt wiele ruchu, więc na pewno wasze ciało mi za to podziękuje. Twierdzicie, że dalej macie artblocka i potrzebujecie kolejnej rady. No to mam dla Was jeszcze chyba tylko jedną, ostatnią. Przestańcie taplać się we własnym sosie. Co to znaczy?
A to znaczy tyle, żebyście po prostu otworzyli się na nowe rzeczy. Bądźcie trochę bardziej kreatywni. I mówię tutaj oczywiście o wyjściu ze swojej strefy komfortu, nie tylko tej rysowniczej, żeby na przykład przestawić się z samych portretów na rysowanie kwiatów i zwierząt, ale także tej takiej życiowej. Możecie mi uwierzyć na słowo albo po prostu sprawdzić samemu, że takie nowe doświadczenia odbijają się nawet na tym, jak rysujemy, co przedstawiamy na kartce, a także z jaką łatwością to robimy. No bo jeśli faktycznie non-stop rysujemy to samo, to w pewnym momencie trudno jest odnaleźć nowe pokłady energii i motywacji. A jeśli wyjdziemy na dwór, na przykład zobaczymy coś, co nas zainspiruje, tak? Czyli pójdziemy sobie nad staw, zobaczymy piękne kaczki, które nagle chcemy e, przedstawić w akwarelach, to naprawdę jest zupełnie inne podejście do tej kartki i do tego, co chcemy przedstawić ludziom. Więc mówię tutaj o doświadczeniu życiowym, które nabieramy właśnie przez to, że próbujemy nowych rzeczy, patrzymy na nowe rzeczy i uczymy się nowych rzeczy. Więc taka moja mądrość, wyjdźcie i obserwujcie. Kiedyś przeczytałam, że dobry artysta powinien widzieć także wiatr i potrafić go zobrazować na kartce. Więc następnym razem, gdy będziecie na dworze, na spacerze, zróbcie sobie takie ćwiczenie i pomyślcie, jak byście zobrazowali to, na co patrzycie. Pomyślcie też, jakich, jakich kolorów byście użyli, jakie medium byście wybrali, bo to wszystko także wpływa na waszą kreatywność, rozbudza ją i pozwala spojrzeć na świat w zupełnie innych, nowych kolorach. Także taka moja mądrość na koniec, Paulo Coelho w wersji candykiki. Jeśli codziennie będziecie poznawać świat na nowo, to nigdy się tym światem nie znudzicie. No i tą mądrością życiową się z Wami pożegnam. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłam. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki! Mua!